Cześć, witajcie na kanale Marco Polska Piłka. Dzisiaj ten odcinek będzie poświęcony Pucharowi Polski, który, jak wiemy, odbędzie się już 2 maja na Stadionie Narodowym o godzinie 16 pomiędzy zespołami warszawskiej Legii, jak również szczecińskiej Pogoni. Ja tutaj chcę zrobić taką zapowiedź tego spotkania. Myślę, że będzie ona dla Was dość ciekawa. A więc przechodząc do meritum, jak wiemy, Legia jest w tym momencie drużyną, która zajmuje piąte miejsce w tabeli PKO Ekstraklasy. Pogoń jest nad Legią, zajmuje miejsce czwarte z możliwością jeszcze gry o miejsce trzecie, jak wiemy, bo Jaga ostatnio nam się zepsuła, ale nie będziemy tu mówili o Ekstraklasie. Chciałem tylko przedstawić obecną sytuację obydwu drużyn w tabeli, co oczywiście wcale nie musi przenosić się też na grę w Pucharze Polski, bo jak wiemy, i to jest stare już może i hasło, ale Puchar rządzi się swoimi prawami. W ostatnich 32 spotkaniach pomiędzy drużynami Legii i szczecińskiej Pogoni Legia wygrała 16-krotnie, Pogoń zwyciężyła 10-krotnie, a w 6 spotkaniach mecze zakończyły się remisem. Legia wystąpiła w finale aż 26 razy, z czego 20-krotnie ten finał wygrywała. Dla Pogoni to szansa na zdobycie pierwszego w historii oczywiście trofeum. Legia to być może dla Legii, przepraszam, ach, zakręciłem się, przepraszam Państwa. Dla Legii to jedyna być może droga w tym momencie do Europy, bo jak wiemy, piąte miejsce, jeśli Legia je utrzyma, czy nie wiadomo nawet czy czwarte, ale piąte na pewno nic tutaj nie daje, więc na pewno ta motywacja w obydwu drużynach jest bardzo duża, tym bardziej dla Szczecinian, którzy grają drugi finał z rzędu.
bo jak wiemy, w tamtym sezonie finał zagrali z pierwszoligową Wisłą Kraków, no i przegrali to trofeum w końcówce meczu. W ostatnich pięciu spotkaniach pomiędzy tymi drużynami Legia tylko raz zwyciężyła, trzykrotnie padał remis i raz zwyciężyła szczecińska Pogoń. Ostatni mecz pomiędzy tymi klubami zakończył się wynikiem 1-1. Także tutaj te szanse, widzicie, są dosyć, myślę, wyrównane. Jaki styl gry można by było zapytać Pogoń? Jak gra Pogoń? Pogoń prezentuje solidną obronę, szczególnie w meczach domowych, gdzie zachowuje czyste konto. Trochę gorzej wygląda jednak to na wyjazdach, bo tutaj częściej Pogoń traci bramki, więc może się to przełożyć na mecz finałowy na terenie neutralnym, chociaż oczywiście wcale nie musi. Kluczowe będzie tutaj utrzymanie koncentracji przez 90 minut. W środku pola Pogoń stosuje zarównoważone podejście. Środkowi pomocnicy często rotują się pozycjami, dostosowując się do sytuacji na boisku. Podczas fazy defensywnej pomocnicy zabezpieczają przedpole, czyli grają niżej, a w fazie ofensywnej aktywnie uczestniczą oczywiście oni w ataku. W ataku Pogoń preferuje ofensywny styl gry oparty na bardzo szybkich atakach skrzydłami oraz kombinacyjną grą w środku pola. Drużyna często też Pogoni stosuje bardzo wysoki pressing, starając się odzyskać futbolówkę już na połowie przeciwnika i aby szybko przejść po prostu do ataku. W ataku pozycyjnym kluczową pozycję odgrywają skrzydłowi i środkowi pomocnicy. Oczywiście tutaj tak to by wyglądało od strony Pogoni, a jak gra Legia? Legia prezentuje ofensywny styl gry, często wykorzystuje skrzydła do tworzenia akcji ofensywnych. Kluczowym zawodnikiem Legii jest może niedoceniany nawet czasem i przeze mnie, powiem szczerze, Marc Gual. No i oczywiście Paweł Wszołek, który wraca po kontuzji, co można przeczytać na Legia.net, a więc myślę, że Paweł Wszołek zagra tu jako prawy obrońca.
Atutami Legii to przede wszystkim jest doświadczenie w meczach o wysoką stawkę, no bo Pogoń tych meczy nie grała tak dużo i tak wiele jak drużyna z Łazienkowskiej, więc tutaj wiadomo, to są atuty Legii. Jak ten mecz może wyglądać, no to się, jak będzie on wyglądał, moi drodzy, to przekonamy się o tym dopiero podczas spotkania. Ja myślę, że będzie to spotkanie jednak bardzo otwarte, ponieważ i Pogoń, i Legia prezentują bardziej ofensywną grę. Nikt nie będzie tutaj raczej murował. Oczywiście atutem Pogoni, jeśli można jeszcze do nich zaliczyć, a można, na pewno jest współpraca pomiędzy Grosickim a Koulourisem, zwłaszcza Koulouris, który jest w świetnej formie. Tych bramek ostatnio zdobywa bardzo dużo, bo przecież jest królem strzelców naszej PKO Ekstraklasy i to nie jest przypadek. Jest bardzo skuteczny Grek, potrafi się znaleźć, potrafi się obrócić z piłką w polu karnym, ta piłka go szuka, a on jest skuteczny, ma już 25 bramek, więc myślę, że w tym meczu tutaj drużyna Legii będzie, obrońcy Legii będą musieli bardzo zwracać baczną uwagę na tego zawodnika. Myślę, że w obronie Legii w środku na pewno wystąpi Kapuadi, a kto będzie jego partnerem? Ciężko mi się w tym momencie wypowiadać, ale myślę, że być może być tu albo Janek, najprawdopodobniej będzie albo Pankow, albo Janek Ziółkowski. Jeżeli na 100%, tak jak donoszą media Legia.net, gotowy jest Paweł Wszołek, to pewnie zajmie on miejsce na prawej obronie, na lewej najprawdopodobniej i to z dużym prawdopodobieństwem wystąpi Vinagre. Portugalczyk ostatnio grał całkiem przyzwoite mecze w lidze, więc myślę, że tutaj jego pozycja jest raczej pewna. W pomocy, no, któż może się znaleźć w drużynie Legii? Ostatnio nieźle prezentował się Oyedele, więc myślę, że może on zagra. Dobrze prezentował się Gonçalves, więc też szansa jest na to, że Portugalczyk w tym meczu wyjdzie. No i W ataku tutaj myślę albo Ilja Szkurin, albo Mark Gual. Gual też może zagrać taką dziesiątkę, bo nieraz tak grał, schodził niżej i dopiero wtedy próbował wejść w pole karne. Szczecińska Pogoń, tak jak mówiłem, Pogoń to przede wszystkim Koulouris i Kamil Grosicki, chociaż też młodzież Pogoni jest tutaj całkiem przyzwoicie gra, kiedy wchodzi na murawę boiska. Zobaczymy, będzie to na pewno, tak jak mówię, ja uważam, że będzie to spotkanie otwarte, że nikt nie będzie murował, że zobaczymy kilka bramek w tym meczu, no i że przeżyjemy ciekawe, ciekawe popołudnie z tym finałem Pucharu Polski. Ja obydwu drużynom życzę wszystkiego najlepszego, zdobycia pucharu. Wiadomo, dla Legii byłoby to kolejne trofeum i oczywiście przepustka do Europy. Dla Pogoni podobnie przepustka, no tylko że to trofeum byłoby pierwszym trofeum szczecińskiej Pogoni, więc tak troszkę skłaniam się bardziej ku drużynie ze Szczecina. Życzę portowcom w końcu zwycięstwa i w końcu tego, aby po tych latach oczekiwań Pogoń coś tutaj jednak ugrała na naszym krajowym podwórku. I tak ja widzę to ze swojej strony, nie wiem jak wy, jakie macie zdanie na ten temat. A więc moi drodzy, jeszcze chciałbym was oczywiście zaprosić na 2 maja na godzinę 16 na live'a, którego będę oczywiście prowadził, będę relację radiową, jak wiecie, no niestety innej nie mogę, więc tutaj będzie na moim kanale relacja radiowa live z meczu pomiędzy Legią Warszawa a Pogonią Szczecin. Mam nadzieję, że będziemy się na tej relacji dobrze bawili. Chodzi mi tutaj szczególnie o to, że będzie to ciekawe, ciekawe widowisko. Jeszcze taki chciałbym tu dorzucić, bo zapomniałem, jeśli chodzi o bramkę Legii, to tutaj myślę, że wystąpi Kacper Tobiasz, chociaż pewności nie mam, bo jak wiemy, ta rotacja w bramce Legii jest dość duża. W Pogoni raczej tutaj żadnych zmian w bramce nie będzie, a Legia, tak jak mówię, to jest bardzo dużo rotacji. To jeszcze tak tutaj dodaję. Ja dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne materiały na kanale Marko Polska Piłka, jak również zapraszam do subów i łapek kanału, bo jest on tworzony dla Was, jest to kanał tworzony po prostu z pasji do futbolu. Zapraszam Was też, jeżeli ktoś jest zaciekawiony Otworzyłem drugi swój kanał i tam są ligi zagraniczne, top 5 przede wszystkim. Oczywiście też będę omawiał tam Ligę Mistrzów. Jest to kanał nowy i w tym kanale właśnie znajdziecie różne ciekawostki z top 5. No i cóż, i on nazywa się on Piłka to moja pasja top 5. Podam linka oczywiście tutaj w komentarzu, żebyście mogli sobie zajrzeć. Jeżeli ktoś chce, możecie tam również ten drugi mój kanał dać suba. No i zapraszam Was też do subów dla kanału Radio Sport News, które się odbudowuje. No i też zapraszam Was, bo rozpoczęliśmy taką współpracę. Zapraszam Was też, abyście subowali ten kanał albo chociaż go sobie przejrzeli. Jeżeli Wam się będzie to podobało, to możecie sobie też zajrzeć. Tam macie różne ciekawostki ze świata sportu, niekoniecznie ze świata piłki nożnej, bo jest tam też i tenis, siatkówka, Formuła 1, a więc dla fanów sportu po prostu zapraszam Was do tego, abyście sobie jednak przejrzeli ten kanał. A ja za dzisiejszy filmik bardzo Wam dziękuję, jeżeli ktoś poświęci czas i będzie to oglądał. Myślę, że widzimy się na oczywiście finale tutaj na Stadionie Narodowym. To znaczy ja tam akurat fizycznie nie będę, ale będę komentował, a więc widzimy się podczas finału, może w ten sposób podczas finału i słyszymy. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, że będzie super atmosfera, no i że będzie na co popatrzeć i że na boisku, na murawie Stadionu Narodowego będzie ciekawie się działo. I jeszcze raz zapraszam do subów i łapek kanału Marco Polska Piłka.